Na kanale Listen and Speak English, gdzie razem uczymy się języka angielskiego. Ja nazywam się Paweł Michalec i to jest lekcja, która jest częścią cyklu poświęconego angielskim czasom gramatycznym. Nazwałem ten cykl Czas na czasy. Uczymy się z mojego autorskiego podręcznika, który wygląda w ten sposób. I za chwilkę będziemy sobie szli do jego wersji cyfrowej. Za chwilkę powiem, jak sobie można też, jak się można też zaopatrzyć w niego, żeby sobie z nim pracować. Także chodźmy na ekran mojego komputera do wersji te, tej cyfrowej. Tutaj mamy ten podręcznik. Przewińmy sobie do spisu treści, ponieważ to nas tu najbardziej interesuje i powiem Ci zaraz, co dzisiejszej lekcji będziemy robić. Dzisiaj do tej pory przerobiliśmy sobie lekcję pierwszą. Cały czas przerabiamy czas Present Simple, któremu poświęcone są trzy pierwsze lekcje. Każda lekcja ma dwa, można powiedzieć, takie, takie mm, podzielone jest na dwie części. Gramatyka A, dwa nagrania, gramatyka A i gramatyka B. Dzisiaj mamy gramatykę B lekcji drugiej, czyli Present Simple, pytania oraz czasownik mieć i w, w części B tutaj mamy czasownik have, czyli czasownik mieć. Także chodźmy sobie już tutaj do, do tej lekcji i pokażę, jak to wygląda. Tutaj będziemy mieli troszeczkę właśnie na pierwszej, zasadniczo każda lekcja ma, każda lekcja zawiera trzy strony w podręczniku. Pierwsza strona to jest gramatyka. Tutaj akurat jeszcze mi się nie zmieściło na jednej stronie. Druga strona to są zdania, czyli, czyli tutaj w tym przypadku piętnaście zdań i to będzie druga część lekcji, gdzie będziemy sobie te zdania razem powtarzać, żeby to, co się nauczymy w części grammar, żeby sobie wprowadzić w życie i e, słuchać i powtarzać te zdania. Także druga część lekcji to, to będzie poświęcona, zostawię miejsce dla Ciebie, żebyś powtarzał, powtarzała ze mną zdania, czyli to jest taka interaktywna część lekcji. No i tutaj w podręczniku trzecia strona zawsze to są, to są zdania do tłumaczenia, czyli praca z podręcznikiem o tyle jest fajna, że nie tylko masz to wszystko tutaj spisane, możesz sobie do tego sięgnąć, powtórzyć i tak dalej, ale też masz miejsce, żeby te zdania przetłumaczyć z języka yy, polskiego na angielski i w ten sposób ćwiczyć pisownię i to wszystko, co do tej pory nauczyliśmy się w części grammar. Także to jest bardzo fajne, e, dlatego zachęcam do tego, żeby się, e, żeby się zaopatrzyć w ten podręcznik. Zaraz powiem, jak to zrobić. Także dzisiaj będziemy mieli czasownik have, ponieważ w present simple czasie on No tutaj troszeczkę trzeba to wyjaśnić. Także zanim pójdziemy dalej, chcę Ci pokazać, jak sobie nabyć, zakupić podręcznik, ten, który, z którego się uczymy na moim kanale. Jak wejdziesz sobie tutaj w ten filmik, albo też jak rozwiniesz opis tego nagrania, które właśnie oglądasz, rozwiń sobie opis tego nagrania tutaj i będziesz mieć właśnie linki do zakupu zarówno podręcznika w wersji papierowej, jak i e-booka P D F, czyli, czyli w dwóch formach. Tutaj na Amazon możesz sobie zakupić ten podręcznik w wersji papierowej z dostawą do domu, zamawiasz, za kilka dni przychodzi Ci elegancko wydrukowany, taki jak ja mam. Albo jeżeli bardziej chcesz e-booka cyfrowego w P D F-ie, to to także możesz go sobie tu zakupić przez mój sklep internetowy. Tutaj przenosi się do, do tej platformy zakupowej i tutaj masz opis produktu. On jest troszeczkę oczywiście tańszy, ponieważ jest to produkt cyfrowy przeznaczony do druku, tak? Część osób, niektóre osoby sobie wolą pracować na przykład na tablecie, P D F-a sobie otworzyć, a niektóre po prostu sobie drukują ten podręcznik w punkcie na przykład Xero i bindują, także też korzystają z takiego podręcznika. Inne też podręczniki są dostępne do kursów. Mam podręczniki do każdego kursu na każdym poziomie A jeden, A dwa i B jeden, także też są te podręczniki tutaj, linki dostępne. Co jeszcze chcę Ci tutaj pokazać, to playlisty. Jak wejdziesz sobie w playlisty na moim kanale, to tu masz playlisty właśnie do tych trzech kursów. One zawierają poukładane już po kolei, ponumerowane lekcje i są to, możesz w ten sposób tak systematycznie się uczyć, czyli wchodzisz sobie na przykład na playlistę A jeden i tu masz wszystkie te lekcje do kursu A jeden, tych lekcji jest też sześćdziesiąt, także tu po prostu e, taka systematyczna nauka, jeżeli Cię interesuje, to możesz to robić przy pomocy właśnie lekcji wideo i też podręcznika. Zachęcam do subskrypcji kanału, subskrybuj, wciśnij dzwoneczek, jeżeli chcesz otrzymywać powiadomienia o, na bieżąco o tym, co, co na kanale, co na kanale tutaj udostępniam. Także już teraz chodźmy do gramatyki, do części grammar. Napisałem tutaj let's focus, czyli skupmy się, ponieważ troszeczkę nam to będzie wymagało skupienia, żebyśmy sobie tą gramatykę przyswoili. Ok, no to idziemy. Czasownik to have, mieć. Jeżeli chodzi, tutaj zawsze daję do każdej lekcji, mam today's proverb, dzisiejsze przysłowie, to jest actions speak louder than words, czyli co? Actions, akcje, czyny, speak mówią louder, głośniej. Loud jest taki głośny, louder, głośniej than words niż słowa. Czyny mówią więcej niż słowa, czyny nie słowa, także takie czasami a, mamy też, y, mówimy po polsku, także lubię bardzo te przysłowia angielskie.
E, ok, idziemy do pierwszego punktu. Odmiana czasownika to have, czyli mieć w czasie present simple. Jak wygląda? E, ja mam, I have. Jeżeli chodzi o tą wymowę, have, I have. E, ty masz, you have. Tu się nic nie zmienia, dopiero w trzeciej osobie w czasie present simple, tak jak zawsze mówiłem, w trzeciej osobie on, ona, ono, tak jak mówiłem w poprzedniej lekcji, zawsze się w trzeciej osobie coś zmienia w czasie present simple. Ona ma, on ma, he has, ona ma, she has, ono ma, it has. My mamy, tutaj już jest e, znowu have forma, we have, wy macie you have, they have, oni mają, czyli w trzeciej osobie tylko jest ta druga forma czasownika have, czyli has. Ok, idziemy dalej. Punkt drugi. Zdanie oznajmujące z have w znaczeniu mieć, posiadać, bo have też jeszcze ma takie znaczenie, że możemy spożywać posiłek, też używamy have, więc tutaj mówimy o znaczeniu mieć, coś posiadać. Możemy zbudować oznajmujące na dwa sposoby, czyli have, drugi sposób have plus got oraz w, w trzeciej osobie has i has got, tak? Czyli zasadniczo mamy dwa sposoby z have, samo have lub z dodatkiem got, ok? Czyli forma bez got jest bardziej formalna, a forma z got jest bardziej potoczna, nieformalna. I w języku mówionym zwykle używana jest jej skrócona wersja, czyli jeżeli mówisz z tą, będziesz mówić z tym got, z tym dodatkiem, z tą cząstką got, to przeważnie preferowany jest skrót. I wtedy zamiast I have got powiesz I've got. Ok. Dobra, czyli tutaj mamy przykłady i tu będziemy mieli wszystkie osoby, ja, ty, on, ona, ono, my, wy, oni. Ok. Ja mam samochód, jak powiesz w czasie present simple, I have a car, bądź druga, druga opcja z dodatkiem tego got. I have got a car. I tak jak powiedziałem, tą drugą opcję z got, czyli tą e, bardziej potoczną, tak jak częściej ludzie mówią, e, skracają ludzie przeważnie, tak? I've got a car. I skróty są przeważnie w tym języku potocznym, najczęściej ludzie właśnie skracają i robią skróty. I've got a car, ja mam samochód, czyli tą drugą opcję z tym got możesz skrócić do I've got a car. Ok, ty, ty masz samochód. Pierwsza opcja you have a car i druga opcja you have got a car skrócona do you've got a car. You've got a car. To wszystko poćwiczymy też wymowę jeszcze w zdaniach w tej części, gdzie będziemy powtarzać zdania.
E, on. I tu wiemy, że jeżeli będziemy mieli on, no to has. Musimy zastosować tą drugą formę czasownika have. On ma samochód. He has a car powiemy, bądź z got, he has got a car. He has got a car. W skrócie he's got a car. He's got a car. Ok, she, ona podobnie. She has a car. She has got a car. Ona ma samochód. She's got a car. Uh, tu dałem takie zdanie it, żeby powiedzieć, że to coś ma. Dałem to ma dwoje skrzydeł. It has two wings. Bądź jest got, it has got. Skracane do it's got two wings. Czyli tu mieliśmy has w trzeciej osobie, she has, he has i tu znowu wracamy do have, ponieważ mamy we, czyli my. My mamy samochód, we have a car, we have got a car, skracane do we've, we've got a car, wymowa we've, w, po prostu to w dodajemy. We've got a car z tym skrócie. They have a car, they have got a car, skracane do they've got a car. Najbardziej popularne są wersje właśnie te skrócone z tym got. To są najbardziej popularne, jednak możesz powiedzieć po prostu każdy sposób, czyli zarówno ten, I, they have a car, they have got a car, bądź they've got a car. Ok, czyli podaję to, co jest dopuszczalne i co jest możliwe w języku. Najczęściej spotykaną formą w języku potocznym są właśnie te skróty z got, nie? Jeżeli chodzi o użycie czasownika have w present simple. Dobra, idziemy dalej. Zdanie pytające z e, have. E, zdanie pytające, oczywiście posiadać, mieć, to have w tym znaczeniu. Możemy budować zdanie pytające również na dwa sposoby. Ok, czyli tu już będzie to może troszeczkę bardziej skomplikowane, ale zobaczmy. Możesz zrobić to a, przez inwersję, tak? Przez inwersję, czyli e, inwersja jest to zamiana miejsca, tak? Czyli operator idzie na po, przed podmiot, nie? Przed podmiot. I have, have I. You have, have you, nie? Czyli to jest inwersja. E, czyli have, has plus got, bądź punkt B przy użyciu operatora do lub does, ok? Dobra, zobaczmy sobie przykłady i tutaj dałem e, po lewej stronie opcję z do, po prawej stronie opcję z, y, przez inwersję przez have. Zobaczmy. Czy ja mam samochód? No dziwne pytanie w sumie, śmiem pytać siebie, czy pytać kogoś, czy ja mam samochód, ale <laughs> może retoryczne. <laughs> Ktoś mówi, podwieź mnie, a ja powiem, czy ja mam samochód? <laughs> Tak, tak zapytam, ok. Czyli mogę zapytać to na dwa sposoby. Czyli tak jak żeśmy się wcześniej uczyli w poprzedniej lekcji przy pytaniach z czasownikiem, z, z dodatkowym czasownikiem, czyli z operatorem, i to umiemy już z operatorem z poprzedniej lekcji tworzyć te pytania, Czyli będzie to wyglądało najpierw operator do, później I, czy ja, później czasownik, czyli w tym przypadku have, do I have, czy ja mam, a car, samochód. Ok, czyli to jest ten sposób, który poznaliśmy do tej pory. Czyli ten czasownik have w tym przypadku z operatorem do traktujemy jak każdy inny czasownik, tak? Czyli traktujemy ten czasownik have jako każdy inny, czyli do I have a car, czy ja mam samochód, do you have a car, czy ty masz samochód, does he have a car, czy on ma samochód, does she have a car, czy ona ma, does it have wings, czy to ma skrzydła, do we, czy my mamy samochód, do they have a car. Pamiętamy, że w trzeciej osobie jest to does, ten operator ma formę does i tutaj już nie mówimy does he has, ale does he have, ponieważ jak już mamy does, to nie zmieniamy nic w trzeciej osobie z czasownikiem. Czyli to by był ten pierwszy sposób. Natomiast drugi sposób dopuszczalny i tak jak też można robić, yy, pytać, można przy użyciu inwersji, czyli have I got a car, czy ja mam samochód, tak? Have you got a car? W ten sposób to pytanie wygląda. Has he got a car? Czyli uh, he has got a car, to by było odpowiedź, on ma samochód. Has he got a car? To będzie odwrócenie, inwersja, czyli, czyli zmiana miejsca. Tutaj ten czasownik has idzie przed, przed podmiot, tak? Jest inwersja i, um, i później mamy dopiero mm, podmiot. Has he got a car? Czy on ma samochód? Czyli możemy, widzimy, że na dwa sposoby możemy to formułować. Przez inwersję, czyli z zamiany miejsc, czyli bez dodatkowego operatora. Have you got? Has he got a car? Has she got a car? Has it got wings? Have we got a car? Have they got a car? Czy oni mają samochód? I tu mamy także te krótkie odpowiedzi, tak? W przypadku z operatorem yes, I do. Uh, yes, we do. Yes, it does. Yes, she does. W przypadku e, czasownika have robimy to na tej zasadzie, że, yy, że tak samo krótka odpowiedź jest have I got a car? Yes, I have. To będzie na tak. Have you got a car? Czy ty masz samochód? Yes, you have. Czyli tak. Has he got a car? Czy on ma samochód? Yes, he has. Czyli tak. Widzimy, że ta krótka odpowiedź już jest z tym czasownikiem have w odpowiedniej formie. Także w ten sposób są dwie opcje tworzenia tych pytań.
I ja bym powiedział tak, yy, co tu jeszcze mamy? Uwaga. Pamiętaj o tym, by użyć got, ponieważ niepoprawnie jest powiedzieć have you a car. Aha, dobra, have you got, musimy powiedzieć, nie możesz powiedzieć have you a car, have you got a car. Dobra, czyli jeżeli robisz y, tą drugą wersję z tym have y, przez inwersję, to nie możesz powiedzieć po prostu have you a car, musisz dodać też got tutaj, have you got a car. Dobra. Dobra. E, I teraz wniosek końcowy. Jaki tu mamy wniosek końcowy? Oba sposoby tworzenia pytań z udziałem czasownika to have w czasie present simple są poprawne i mogą być używane zamiennie. Możemy więc tworzyć przeczenia przez inwersję z have lub has lub przy użyciu operatora do bądź does. Wydaje się, że ten drugi sposób jest łatwiejszy, zwłaszcza na początkowym etapie nauki angielskiego, ponieważ jest to standardowy, typowy sposób, w jaki tworzymy zdanie pytające w czasie present simple. Jest to standardowy, typowy sposób, czyli możemy to robić tak jak zawsze z każdym innym czasownikiem to robimy i nam to wyjdzie także z czasownikiem mieć. Wydaje się też, że drugi sposób, czyli przy użyciu operatora tego do, does, ten sposób tutaj, który mam, tak, jest także częściej używany przez osoby posługujące się amerykańską odmianą tego języka. I mój komentarz byłby taki, że yy, mój komentarz byłby taki, że ja zachęcam moich uczniów do tego, żeby posługiwać się tym sposobem z operatorem do bądź does, nie? Bo jest to po prostu e, łatwiejsze, ponieważ tak jak robiliśmy pytania, będziemy robić też przeczenia, e, w czasie present simple używamy zasadniczo operatora do bądź does w trzeciej osobie, by tworzyć pytania w czasie present simple oraz przeczenia. Dlatego jak poznamy ten pierwszy sposób tworzenia pytań i przeczeń, to także jeżeli będziemy chcieli użyć czasownika mieć, czyli have, także nam to wyjdzie. Po prostu używamy go w tym przypadku jak każdego innego czasownika. Ale w tej lekcji chciałem po prostu pokazać też, że jest ten drugi poprawny, drugi poprawny sposób, także żeby po- powiedzieć, że ludzie po prostu też tak e, używają. I wydaje się, że Brytyjczycy częściej używają tych pytań have you got zamiast do you have. Have you got a car? Czy ty masz samochód? Have you got zamiast tym got, zamiast do you have a car przy użyciu operatora. Także Amerykanie bardziej mówią do you have, a Brytyjczycy bardziej have you got, tak, z tym got. Także taka byłaby różnica. Ja zachęcam moich uczniów zawsze, naucz się najpierw tego jednego sposobu, będzie ci łatwiej, a jak będziesz chcieć, to, to też będziesz później używać tego drugiego, ale żeby wiedzieć, że tak też mówimy. Także Można powiedzieć, że to byłoby tyle, jeżeli chodzi o gramatykę. Także teraz nasza ulubiona część, także będziemy razem powtarzać, powtarzać zdania, czyli te zdania, które to, co żeśmy do tej pory przerobili w części grammar, będziemy także teraz robić w części, przy użyciu, przy użyciu części sentences. Także chodźmy do sentences i repeat after me, powtarzaj za mną. Ok, ready? Gotowy? Gotowa? Czy wszystko rozumiesz? Do you understand everything? Do you understand everything? Czy wszystko rozumiesz? Przepraszam, mam pytanie. Excuse me, I've got a question. Excuse me, I've got a question. Przepraszam, mam pytanie. Ona ma czworo dzieci. She's got four children. She's got four children. Ona ma czworo dzieci. Oni mają specjalną ofertę dla naszej rodziny. They have a special offer for our family. They have a special offer for our family. Oni mają specjalną ofertę dla naszej rodziny. Czy ona ma brata? Odpowiedź tak. Does she have a brother? Yes, she does. Does she have a brother? Yes, she does. Czy ona ma brata? Tak. Mam wielu znajomych na Facebooku. I've got many friends on Facebook. I've got many friends on Facebook. Mam wielu znajomych na Facebooku. Czy masz chwilkę? Do you have a minute? Do you have a minute? Czy masz chwilkę? Oni mają duży dom z ogrodem. They've got a big house with a garden. They've got a big house with a garden. Oni mają duży dom z ogrodem. Czy oni mają dzieci? Do they have children? Do they have children? Czy oni mają dzieci? Czy on dzisiaj ma spotkanie? Does he have a meeting today? Does he have a meeting today? Czy on dzisiaj ma spotkanie? On ma bardzo ładne mieszkanie. He's got a very nice flat. He's got a very nice flat. On ma bardzo ładne mieszkanie.
Ona ma ciemne włosy i brązowe oczy. She's got dark hair and brown eyes. She's got dark hair and brown eyes. Ona ma ciemne włosy i brązowe oczy. Czy znasz jego imię? Do you know his name? Do you know his name? Czy znasz jego imię? Mamy problem z naszym samochodem. We have a problem with our car. We have a problem with our car. Mamy problem z naszym samochodem. Jaki masz komputer? What kind of a computer do you have? What kind of a computer do you have? Jaki rodzaj komputera masz? Alright. To były wszystkie zdania. Także y, uczyliśmy się z tego podręcznika, czas na czasy. E, co jeszcze tutaj chcę, zanim, e, zanim skończymy, chcę Ci przypomnieć, że my workbooks available, moje podręczniki dostępne, Listen and Speak English, moje autorskie podręczniki, e, ten podręcznik Czas na czasy, z którego się uczymy, on jest w dwóch wersjach, tej, tej na Amazon papierowej i cyfrowej, gotowej do druku jako P D F. I oprócz tego Oprócz tego masz podręczniki na trzech poziomach trudności do kursów wideo dostępnych tutaj w playlistach na kanale. Poziom A jeden, poziom A dwa i poziom B jeden. E, także one są gotowe do druku, do, do wydrukowania, do zbindowania, także one są dostępne. Możesz się uczyć także z tymi podręcznikami. Links in the description box, linki w opisie, description box w opisie tego nagrania. W opisie tego nagrania, jak go rozwiniesz, masz e, linki wszystkie do, do zakupów y, tych podręczników. Um, co chcę jeszcze powiedzieć? Także jeżeli, jeżeli chcesz um, na razie w takiej wersji jak ten podręcznik papierowej, te, te podręczniki na, do pracy na poziomach A jeden, A dwa i B jeden, one nie są jeszcze dostępne w ten sposób do, y, gotowe w formie papierowej. Trzeba je sobie po prostu zamówić jako P D F i później dopiero zlecić wydruk. I także w opisie y, nagrania mam, y, tam umieściłem filmik, w którym pokazuję, że możesz sobie zlecić to po prostu przez internet. Y, jest firma, która drukuje przez internet. Pewnie takie firmy gdzieś są oczywiście, ale ja znalazłem jakąś konkretną i tam możesz im zlecić i oni ci po prostu wydrukują ten plik P D F, który im prześlesz i oni ci to po prostu przyślą do paczkomatu czy, czy kurierem, jak tam już chcesz, gotowy podręcznik, także nie musisz się z tym samemu zmagać i to jest cenowo też fajnie to wychodzi, także tam jest też link w opisie nagrania, żeby coś takiego zrobić. Jeżeli chcesz się uczyć ze mną języka angielskiego, to skontaktuj się ze mną, napisz to w komentarzu, bądź po prostu napisz na mój e-mail, z łatwością znajdziesz w opisie nagrania tam te informacje, także skontaktuj się i być może jeżeli będę miał wolne terminy, to będziemy się umawiać i razem się uczyć angielskiego. Um, subskrybuj kanał, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych filmikach, które tutaj na bieżąco będę publikował, ponieważ ten kurs będzie miał sześćdziesiąt filmików. Omawiamy wszystkie czasy gramatyczne. Like, zostaw lajka, jeżeli podobało Ci się nagranie, komentuj, zostaw komentarz, napisz, co wyniosłeś, taki Twój takeaway tak zwany, tak jak mówią, czyli co wyniosłeś z tego, czy coś fajnego tutaj się dowiedziałeś, także komentuj. Share, czyli udostępnij, żeby, żeby też inni wiedzieli o tym, o, o tych nagraniach, które tworzę, ponieważ robię to dla Was, żeby, żeby po prostu przekazać to, co ja się nauczyłem w, w taki sposób, żeby jak najszybciej się tego języka nauczyć, także to mnie motywuje i im więcej osób ogląda te nagrania i, i to się rozwija ten kanał, motywuje mnie, żeby po prostu tworzyć te, te materiały e, cały czas nowe do nauki angielskiego i o, o, i watch, e, czyli o, tu pojawią się też filmiki z boku, po lewej i po prawej stronie, także wybierz sobie, na moim kanale jest mnóstwo tych resources, tych, tych, tych zasobów, które możesz eksplorować i się uczyć po prostu angielskiego, mam mnóstwo, można się uczyć także z podręcznikami na każdym poziomie, także naprawdę, naprawdę, jeżeli ktoś chce podejść do tego poważnie i uczyć się tak systematycznie, także jak najbardziej na, można to robić, także do tego Cię zachęcam. No i widzimy się w kolejnej lekcji na kanale Listen and Speak English w serii Czas na Czasy.